Mam dla Państwa coś niesamowitego. Szkło uranowe. Jest to przepiękna patera, która zawiera w sobie dodatek uranu. Szkło uranowe powstawało już w XVIII wieku po to, żeby właśnie wydobyć taką piękną, zielonkawą barwę. Jest to coś niesamowitego, bardzo poszukiwane przez różnych kolekcjonerów i koneserów piękna, ponieważ już nie stosuje się barwienia uranem. Jak sprawdzić takie szkło uranowe i odróżnić je od innej, zwykłej zielonkawej barwy masie tego szkła? Bardzo prosto. Używamy latarki, która ma światło UV. Uranowe szkło przepięknie nam będzie się świeciło, wręcz tak fluoryzowało. To dzięki temu mamy pewność, że mamy do czynienia z prawdziwym uranem. Puzdereczko, ono jest w wykonaniu takiej matowej satyny i po zaświeceniu przepięknie świeci, więc mamy pewność, że jest to szkło uranowe. Ja osobiście jestem bardzo zauroczona. Jeżeli szukacie takich nietypowych przedmiotów, zapraszam każdą środę o godzinie 19 na mój kanał na YouTubie Skarbiec Zachodniopomorski. Tam są transmisje na żywo, gdzie między innymi pokazujemy również szkło nietypowe. Udało nam się ostatnio zdobyć parę pięknych perełek, więc jeżeli chcesz, żeby jedna z nich była Twoja, zapraszam serdecznie.